Że zmarnowałam sobie życie, cały czas słyszałam, że nie będę miała na pampersy. Pojawiła się pierwsza myśl, nie będę ukrywać, że no jedziemy, nie wiem, do Czech na przykład, tak, ale to była taka, no myśl, tak.
Mhm. W sensie aborcja.
Płakałam i się pytałam, czy on mnie nie zostawi, bo no jakby mi powiedział, że ja mam wyjść z tego domu, że to jest koniec, no to ja nie wiem, ja bym sobie nie poradziła.
Nikola, miałaś 13 lat, kiedy poznałaś swojego chłopaka, obecnie już męża, od kilku miesięcy. No i tak się stało, że 2 lata później, kiedy ty miałaś lat 15, zaszłaś z nim w ciążę.
Mhm.
Powiedz mi, jak się o tym dowiedziałaś i jak duży był to dla ciebie szok?
No, spóźniał mi się okres. Ja zawsze miałam regularne okresy, a tutaj się spóźniał 7 dni. No i były takie wątpliwości, że coś jest chyba nie tak. No ale wmawiałam sobie, że to jest niemożliwe, że to w tym wieku mnie nie spotka. No ale tak, no była ta...
Takie rzeczy tylko w filmach.
Tak, tak, no ale była ta wątpliwość jednak i wiedziałam, że muszę zrobić ten test. No i zrobiłam go finalnie. Poszłam do apteki, kupiłam, zrobiłam go w domu Huberta. No i były dwie grube czerwone kreski. I ja wtedy się spojrzałam w lustro, bo to było przy umywalce i miałam takie oczy, byłam taka zszokowana, przerażona, w ogóle to do mnie nie docierało.
Mhm. Co z antykoncepcją, powiedz? Czy ona była i nie zadziałała, czy może jej nie było? No bo jak to się stało?
No na początku była, a później już nie.
Okej,
No były takie myśli, że mnie to na pewno nie spotka, no że nie w takim wieku. No jakby nie dochodziło to do mnie, nie, że to jest możliwe, a jednak jest.
czyli jednak, nie bójmy się tego słowa, jakaś taka nastoletnia naiwność, głupota niestety.
Mhm. Tak.
Jak przyjął to twój chłopak, powiedz? Jak się on o tym dowiedział? Byłaś u niego w domu?
Od razu mu poszłam pokazać. Ja mam tak, że ja się ze stresu uśmiecham. Ja tak się uśmiechałam i on mówi, no pokaż ten test. I ja mu pokazałam i on tam widzi też dwie kreski. Był tak samo przerażony jak ja. No i później położył się na kanapie, na łóżku i po prostu się do mnie nie odzywał. Ja tylko płakałam i się pytałam, czy on mnie nie zostawi, bo no jakby mi powiedział, że ja mam wyjść z tego domu, że to jest koniec, no to ja nie wiem, ja bym sobie nie poradziła chyba.
Mhm. Ty miałaś wtedy do powiedzmy lat 15, a twój chłopak?
Mhm. 16.
Okej, czyli był zaledwie rok starszy.
Mhm.
Po chwili zaczął się odzywać?
Tak, już zaczęliśmy normalnie rozmawiać.
Jak te rozmowy wyglądały?
No, pojawiła się pierwsza myśl, nie będę ukrywać, że no jedziemy, nie wiem, do Czech na przykład, tak, ale to była taka, no myśl, tak, ale to była taka myśl, sekunda, no ja bym nigdy nie zrobiła czegoś takiego, nie zostałam tak wychowana, jakby nie uważam, żeby to było dobre.
Mhm. W sensie aborcja.
No musiałam wziąć odpowiedzialność, musieliśmy po prostu za swoje czyny.
Kiedy się o tym dowiedzieliście, to który to był miesiąc? Jaki to był już czas?
No jak się dowiedzieliśmy, no to jakieś tak na początku, no bo spóźnił mi się okres, więc to tam kilka tygodni. Natomiast ja 3 miesiące ukrywałam tą ciążę.
3 miesiące nikt poza twoim chłopakiem o tym nie wiedział, tak?
Ukrywaliśmy. Nie.
No to brzmi jak jakieś szaleństwo. Jak coś takiego przez 3 miesiące ukrywać przed swoimi bliskimi, przed mamą, przed tatą.
No. Mhm.
Nic nie było widać? Znaczy brzuszka nie było jeszcze, ale może miałaś jakieś nudności, może jakieś inne objawy?
Nie. No nie, jeszcze nie było. Znaczy, no ja te 3 miesiące wymiotowałam rano, ale moja mama wychodziła wtedy do pracy, ja wstawałam z łóżka, od razu szłam do łazienki.
A no właśnie.
Albo jak była, no to wiadomo, odkręcałam wodę w kranie, byłam na górze w łazience, więc jakby no nie słyszała tego, tak. Normalnie też przeklejałam podpaski, żeby nie było, że niby mam ten okres, żeby jakby tego nie wyjawić.
Aha. No myślę tak sobie, że wiesz, dzisiaj o tym sobie rozmawiamy, uśmiechamy się, ale no, co ty musiałaś przeżywać wtedy przez te 3 miesiące, ukrywając no jednak taką informację.
Mhm. Mhm.
Pamiętasz tamten czas w twoim życiu? To chyba było dużo nerwów.
Tak. Mhm. No ja się opiekowałam moim młodszym bratem, on chodził do przedszkola, to był okres wakacji, więc te takie dwa, półtora miesiąca, nie, 2,5 miesiąca, no to jakby miałam wakacje, byłam w domu, no ale musiałam moim bratem się opiekować. Jak wieczorem już o 17, jak mama wróciła, no to wychodziłam się spotkać z Hubertem, to płakałam i po prostu no, rozmawialiśmy, jak to będzie, kiedy powiemy. No to był taki ten czas.
Hmm. No i jaki na to mieliście pomysł? W sensie, kiedy chcieliście powiedzieć?
<clears throat>
Dlaczego nie natychmiast?
Bo ja wtedy te relacje z mamą nie były dobre. Ja wiedziałam, że ją bardzo skrzywdzę, nie wiedziałam, jak ona zareaguje i po prostu no bałam się, że nie wiem, nigdy się nie spotkamy, że to się jakoś bardzo źle skończy. I ten okres wakacji, zanim nie poszłam do liceum, chciałam przeżyć tak jeszcze normalnie. I dlatego to tak ukrywaliśmy, ale ten dzień był zaplanowany co do po prostu minuty, bo moja mama ma partnera, ja mówię do niego wujek, i on chodził na siłownię. Ja nie chciałam, żeby on był przy tym, chciałam, żeby była sama mama, więc to był poniedziałek, jak on będzie na siłowni, bo później został ten tydzień, żeby tam iść do lekarza, coś tam. No i wtedy jej powiedziałam, jak wróciła z pracy.
Jak to wyglądało?
No tak bardzo się obawiałam, że to mi nie przeszło przez usta. I już to był taki etap, że mama mówi, coś ukradłaś, coś zrobiłaś, coś złego. I już była taka przerażona. I ja wzięłam kartkę i napisałam jej na kartce, że jestem w ciąży i dałam tą kartkę. I tak się dowiedziała.
Jak wyglądała reakcja?
No, płakała.
Mhm.
I się pytała, który to miesiąc, ja mówię, że trzeci, no to tym bardziej była w szoku, tak, no, że nie byłam u lekarza, że jakby to trzeba brać jakieś, wiadomo, witaminy, ten kwas foliowy, a ja po prostu to ukrywałam, nie?
No właśnie.
I pierwsza myśl, czy to dziecko jakby żyje, tak, czy to serce bije, no na jakim to jest etapie, więc od razu poszłyśmy do lekarza też, tam po 2 dniach.
Mhm. Mówisz, że mama płakała.
Jak bardzo była na ciebie zła w skali od 1 do 10?
No pewnie 10.
Nie była wesoła.
No nie.
A tata?
No mój tata mieszka za granicą, więc jakby to mamy taki kontakt telefoniczny, no ale też płakał, no też nie był zadowolony, nie?
A jak to wyglądało, powiedz proszę, jeśli chodzi o twoje otoczenie, twoje koleżanki, przyjaciółki, szkołę? Pytam o to, bo tak sobie próbowałem przypomnieć siebie w tamtym czasie. Pamiętam, że w liceum była jedna dziewczyna w moim liceum, która była w ciąży. No i szczerze muszę ci przyznać, że nie miała łatwego życia. Była niestety wytykana palcami, postrzegana jako ta, która sobie schrzaniła to życie tak wcześnie.
Mhm.
Doświadczyłaś czegoś podobnego?
Nie.
Czy szczęśliwie udało ci się podobnych ocen uniknąć?
Tak, udało mi się tego uniknąć. Ja też nie miałam dużo koleżanek. Jedną taką, no to już mi później nawet nie odpisała. Ale no ja nie miałam koleżanek, nie miałam przyjaciółek, jakby spotykałam się tylko z Hubertem, a poszłam do nowej szkoły. No i tam musiałam powiedzieć oczywiście wychowawcy, no i on przekazał to całej klasie, ale jakby dziewczyny traktowały mnie normalnie, normalnie ze mną rozmawiały, więc nie czułam się jakoś niekomfortowo.
Mhm. Wspomniałaś o tej jednej koleżance. Dopytam o to, jak to ci nie odpisała?
Mhm.
Co jej napisałaś?
No bo spotykałyśmy się na rowery, żeby tak sobie pojeździć, to były wakacje i ja jej nie odpisywałam i mówię, że właśnie, że jestem w ciąży, że powiedziałam o tym mamie i jest nieciekawie, to już mi nie odpisała na to.
Mhm. Okej, po prostu.
Mhm.
Jak myślisz, dlaczego?
No tak, może nie chciała mieć kontaktu z taką dziewczyną, że to nie było, bo ona się dobrze uczyła, więc pewnie dlatego.
Przerosło ją to, czy... Mm. A co chciałabyś w tamtym czasie, żeby taka twoja koleżanka odpisała? Jak chciałabyś, żeby się zachowała? Czego potrzebowałaś w tamtym czasie, mając te 15 lat i znajdując się w takiej sytuacji?
Od koleżanek to chyba nic wielkiego. Bardziej takie wsparcie Huberta, rodziny, bo miałam wcześniej jakąś tam przyjaciółkę, ale to było takie bardzo nieszczere, więc takie nie, jakby nie potrzebowałam.
Nie miałaś oczekiwań. Mhm.
No.
Czy często czułaś się oceniana? Mam na uwadze sąsiadów, mam na uwadze lekarzy, nauczycieli być może.
Nie. Jakby ja,
Nikt nie próbował wzbudzić u ciebie jakiegoś poczucia wstydu?
no jedna osoba z rodziny tylko, ale jeżeli chodzi właśnie o nauczycieli, no bardzo pozytywna strona tutaj. Mnie to spotkało, no taka z tej pozytywnej strony i nie doświadczyłam takich złych po prostu.
No takiego właśnie wytykania, mówienia.
Mhm.
Nie, spotkałam bardzo dobre osoby w moim życiu, ale ta jedna osoba z rodziny tak trochę no.
Okej, czyli jedna osoba. Nie chcę dopytywać, kto to był, bo pewnie nie będziesz chciała o tym mówić, ale jakbyś mogła opisać, jakiego rodzaju była to właśnie reakcja, na czym to rozczarowanie twoje polegało?
Mhm. No, że zmarnowałam sobie życie, cały czas słyszałam, że nie będę miała na pampersy, no, że nie skończę szkoły i takie.
Okej, czyli tego typu to były komentarze.
Mhm.
A powiedz szczerze, uczciwie, czy ty nie miałaś podobnych myśli? Chociażby właśnie przez chwilę, że no jednak nie stało się najlepiej, że być może przez to, co się stało, nie będziesz w stanie, no nie wiem, skończyć szkoły albo ułożyć sobie takiej przyszłości, jak chciałaś początkowo.
Mhm. Może przez chwilę, ale ja wiedziałam już jeszcze, jak ta osoba mi tak mówiła, że ja nie będę miała na pampersy, to ja za wszelką cenę chciałam pokazać, że ja będę miała, że ja na wakacje nawet będę jeździć i wszystko zapewnię temu dziecku. Nie wiem jak, bo jeszcze miałam szkołę do skończenia, ale już miałam takie myśli, że ja sobie muszę poradzić i koniec, kropka. Po prostu.
Mhm. A jakie były twoje w tamtym czasie największe obawy, kiedy właśnie myślałaś o tym, co wydarzy się za kilka miesięcy?
No, jak to pogodzę ze szkołą, bo wiedziałam, że to nauczanie indywidualne, czyli te lekcje takie online, to będą na samym początku, że później będę musiała wrócić. Bałam się tego, no, że nie miałam kontaktu z rówieśnikami, że jak ja wrócę do tej szkoły. Ale ogólnie no jakby aż tak tego nie analizowałam.
Mhm. Na ile podczas samej ciąży, powiedz, mogłaś liczyć na wsparcie swojego chłopaka? Szczerze i uczciwie, jak ono wyglądało, na czym to polegało?
O matko, muszę sobie to przypomnieć, ale no mogłam, bo on był jakby cały czas przy mnie. Jak miałam jakieś wątpliwości, dużo rozmawialiśmy, więc no mogłam. Też jak szłam do liceum, no to wiadomo, ja nie jeździłam tak po Warszawie jeszcze, no to ze mną pojechał, odprowadzał mnie, później mnie odbierał ze szkoły też z kwiatami, to też muszę tu wspomnieć, bo to było bardzo miłe i dużo to dla mnie znaczyło.
Mhm. Czyli nie czułaś się, że jesteś z tym sama?
Nie, nie.
Absolutnie nie. Mhm.
Pracował też, musiał łączyć szkołę i pracę, więc to dla niego też nie było łatwe.
Dziś wiele młodych dziewczyn obawia się porodu. Dziewczyny obawiają się bólu. Niekiedy także tego, że nie przeżyją tego porodu. Jestem ciekaw, jakie było twoje podejście. Czy też jednak bałaś się tego, czy może wcale nie? Jak było w twoim przypadku?
Bałam się bardzo. Bałam się, jak to będzie i to był już ten etap końcowy, że to już nie było odwrotu, ja już musiałam urodzić to dziecko. Mama mi opowiedziała, jak to będzie, jakby przygotowała mnie na to. Ja też byłam przygotowana, że urodzę naturalnie, w tym moim szpitalu, wszystko miało być okej.
Natomiast to był czas COVID-u i wtedy musiałam zrobić ten test, no ale no wiadomo, taka formalność, zrobię test i pójdę, będzie wszystko dobrze. Natomiast ten test wyszedł pozytywny. I to była taka no kłoda pod nogi, bo nie mogę urodzić w tym szpitalu. Nie wiem, w jakim urodzę, a to już był ten 40 taki.
Okej, czyli zmiana w ostatniej chwili.
Tak. I taki stres, bo no to już 40 tydzień ponad, trzeba wywołać, nie wiadomo gdzie.
No to już czas.
No, ale finalnie trafiłam do bardzo dobrego szpitala w Warszawie, więc miałam swój pokój. No minus taki, że byłam sama. Nikt nie mógł mnie odwiedzić, nikt nie mógł ze mną być i tym się bardzo stresowałam.
No z uwagi na ten COVID, tak?
Tak, no w tych kombinezonach do mnie przychodzili, więc trochę to było takie stresujące.
Mhm.
Natomiast no miałam mieć wywoływany poród, miałam urodzić naturalnie, no ale później zanikało tętno dziecka i miałam nagłą cesarkę i też jakby chciałam od razu zadzwonić do mamy, ale miałam super położną, tak mi pomogła ta pani, bardzo mnie tak wsparła. I ona mówi, nie, nie będziemy mamy stresować, mama jest w ciąży, zadzwonimy, jak będzie po wszystkim. A ja się obawiałam tego, bo moja mama nie miała cesarki, na to mnie nie przygotowała, nie opowiedziała mi o tym.
Mhm.
No i bałam się, jak to będzie, tak? Ale finalnie wszystko się dobrze potoczyło.
Twoja mama też była w ciąży, tak?
Tak. No, moja mama ogólnie 2 lata się starała o dziecko, swoje trzecie. Musiałam sobie przypomnieć, bo już trochę ich ma, o trzecie dziecko. Natomiast właśnie jak się dowiedziała, że ja jestem w ciąży, to miała takie myśli, że ona się stara 2 lata i że to jest takie niesprawiedliwe, że młoda dziewczyna zachodzi w ciążę, a dorosła kobieta nie, mimo że bardzo chciała. No i jak ja byłam w 6. miesiącu, to mama się dowiedziała, że jest w ciąży.
Okej, no to też pewnie sporo zmieniła.
No.
To też pewnie sporo zmieniło, bo we dwie miałyście małe dziecko w domu później.
Tak. Mhm. Tak, ale to zmieniło tak pozytywnie, bo była ta obawa, jak ja z małym dzieckiem zostanę sama w domu, bo mama musi pracować, a tutaj okazało się, że jest w ciąży, że będzie na zwolnieniu, więc razem byłyśmy w domu i ten kontakt nam się bardzo poprawił.
No to sporo szczęścia w tym miałyście.
Tak. No, szczęście w nieszczęściu.
Mhm.
<laughs>
Nikola, pierwszy moment, chcę cię o to zapytać, kiedy usłyszałaś, zobaczyłaś swojego syna. Czy pamiętasz to, czy jednak byłaś tak przytłoczona samym porodem, że jak przez mgłę? Czy był to jakiś szczególny moment, czy wcale nie?
Pamiętam. Miałam cesarkę, więc ja tak leżałam, patrzyłam się tak do góry na te lampy. Tak mną szarpali, jak go wyciągali z tego brzucha. No i usłyszałam płacz później i jak już go tam tak zerkałam, że on tam leży, położna poleciała po mój telefon, zrobiła zdjęcia, więc mam takie pamiątkowe zdjęcia. No i później go pokazali, jak był taki malutki, zawinięty w ten taki ręczniczek, no ale go już zabrali później. Ale pamiętam, jak był taki malutki i położna mi go pokazała.
Mhm.
Co było gorsze z perspektywy czasu? Sam poród czy połóg, kiedy już wróciłaś do domu te pierwsze dni po porodzie?
Te pierwsze dni po porodzie były takie, no, że uczyłam się tego, ale już byłam szczęśliwa, że jest po wszystkim. Więc sam chyba czas w tym szpitalu, jak byłam tam 1-2 dni przed sama jakby, bo nikt nie mógł mnie odwiedzić. No i po porodzie też 2 dni byłam sama w tym pokoju, przychodziły tylko położne, tam panie sprawdzały, no ale bardzo się stresowałam i dla mnie te 2 dni to trwało jak 2 miesiące.
Mhm.
Tak się to wydłużało. Z mamą na kamerce byłam, cały czas rozmawiałyśmy o tym karmieniu, ja się tak stresowałam, bo mały nie chciał jeść, ja nie umiałam go nakarmić, więc to karmiłam z tej butelki, to było bardzo stresujące dla mnie.
Mhm. Po jakim czasie, kiedy twój chłopak zobaczył swojego syna?
No, po 2 tygodniach.
O!
No, była taka historia, że tak, on nie mógł do końca mnie odwiedzać, a poza tym no, mieliśmy tą kwarantannę, więc, no bo wszyscy finalnie już mieliśmy ten COVID, to tak wtedy działało, więc dopiero po 2 tygodniach z tym maluszkiem pojechaliśmy tam do niego, do jego rodziców, no i wszyscy go poznali.
Sporo czasu upłynęło. Mhm. Jak wyglądało, jak wspominasz, pierwsze spotkanie chłopaków?
No fajnie, no taki był zaskoczony, że jest taki mały, bo Hubert nie miał kontaktu z takimi małymi dziećmi, tak mi się wydaje, no bo ja miałam brata, więc ja byłam taka oswojona trochę, on nie. No ale mam takie zdjęcia właśnie, jak go próbował brać na ręce, nie wiedział jak, więc takie słodkie.
Mhm. Powiedz, jak wy funkcjonowaliście w tym pierwszym czasie? Pytam o pierwsze tygodnie, pierwsze miesiące. Jak podzieliliście się obowiązkami? Jak to wszystko wyglądało?
Nie mieszkaliśmy razem i spotykaliśmy się raz w tygodniu, bo Hubert chodził do szkoły i pracował.
Mhm.
No jakoś tam jeszcze na spacery.
Mieszkaliście w tej samej, przepraszam, miejscowości, czy?
Tak, ale ja się później przeprowadziłam, więc to dlatego na początku to na jakieś tam spacery, ale ja się szybko dość wyprowadziłam i już no, mieliśmy daleko do siebie, bez samochodu to było ciężko.
Aha. Czyli widywaliście się tylko raz w tygodniu?
Mhm.
Przez jaki czas?
Przez 1,5 roku około.
Wow.
I Huberta rodzice bardzo nam pomogli, bo zazwyczaj tata tutaj w każdą niedzielę rano przyjeżdżali po nas, po mnie, po Leona, no i zabierali nas na cały dzień do siebie i my się wtedy widywaliśmy tak naprawdę.
No, ale jeżeli twój chłopak widywał was raz w tygodniu, no to nie za wiele ci pomagał.
No nie. No byłam sama, mama też jakby no pomagała mi, ale miała swoje dziecko, więc mama wychowywała swoje dziecko, a ja wychowywałam swoje.
Mhm. Czyli największy ciężar spadł na ciebie.
Tak. No, musiałam po prostu sobie poradzić z tym wszystkim sama.
No to szacun.
A powiedz mi, jak wyglądało wsparcie finansowe? Bo na pewno też go potrzebowałaś.
Mhm.
No byłaś młodą dziewczyną, nie pracowałaś. Na czyją pomoc mogłaś liczyć w tej sytuacji?
Rodziny. Na pewno. No wiadomo, korzystałam z różnego rodzaju świadczeń, jakie przysługują każdej mamie. Natomiast w tym czasie porodu te badania, które też są kosztowne, to pokrywała moja mama. Później no to, no wiadomo, każdy z rodziny chciał pomóc, bo mimo wszystko się cieszyli, że ten wnuczek się pojawi, więc każdy jakąś tam część wyprawki kupił. Huberta rodzice też przelewali mi pieniądze miesięcznie na Leona właśnie do czasu, aż ja skończyłam szkołę. Czyli to było ze 3 lata.
Mhm.
No.
Co okazało się dla ciebie czymś najtrudniejszym, mając na uwadze macierzyństwo? Co było najbardziej obciążające dla ciebie?
Chyba pogodzenie po prostu tych wszystkich obowiązków i opiekowania się dzieckiem, i wychodzenia na spacery, i z tym, że jakby trzeba się z nim bawić, jakby coś tam mu pokazać, no i szkoła, bo ja też musiałam się uczyć, miałam sprawdziany, nauczyciele byli.
Mhm. No właśnie, jak to wyglądało? Jak wyglądał powrót do szkoły i chodziłaś na lekcje? No chyba nie.
Nie, ja byłam w liceum, które trwa 4 lata, byłam 1,5 miesiąca w szkole na samym początku. W ciąży chodziłam, a później wszyscy mieliśmy nauczanie zdalne, więc jak wszyscy siedziałam w domu przed komputerem, no ale później na ten czas porodu to były takie ze 2 tygodnie, kiedy byłam jakby wyłączona. Potem zdałam te sprawdziany, ale nauczyciele byli bardzo wyrozumiali. Też zostałam na koniec chyba na biologii, pani no, pytała się jak tam, czy jestem w stanie już napisać ten sprawdzian. I tak przedłużałam o każdy rok to nauczanie zdalne i z dzieckiem na kolanach, czasami na kamerce nawet, bo nauczyciele no tak pozytywnie jakby mnie traktowali.
Mhm. Czyli dosłownie z dzieckiem na kolanach.
Tak. No bo on nie chciał jakby, no była moja mama, miał tam moją siostrę tak do zabawy, ale nie, on chciał być ze mną, bo jest strasznym mamisynkiem, więc nadal jest ze mną, ale jak miałam te lekcje, to też był ze mną na kolanach.
Mhm.
Nawet jak pisałam sprawdziany i musiałam się skupić.
No niesamowite to jest to, co mówisz.
No.
To powiedz mi, jakie efekty przyniosła nauka, która wyglądała w taki sposób?
W drugiej, tak, w drugiej i w trzeciej klasie liceum miałam czerwony pasek nawet.
Zdałaś? <laughs> No co ty gadasz?
No.
To jest niesamowite.
Wiadomo, no to nie były takie lekcje jak w szkole, ale <laughs> no, ale nie no.
Syn ci podpowiadał pewnie. <laughs>
Dobrze to wspominam mimo wszystko.
No niesamowite. Po jakim czasie ze sobą zamieszkaliście? Czy to jest, czy właśnie po tym, wspomniałeś, że to było 1,5 roku, tak?
Mhm.
Czy później już ze sobą zamieszkaliście i tworzyliście rodzinę, czy jeszcze nie?
Zamieszkaliśmy razem od razu po moich 18 urodzinach. Ja się wyprowadziłam z domu chyba 2 dni po moich urodzinach do Huberta i do jego rodziców. I przez rok, półtora u nich mieszkaliśmy, a teraz już mieszkamy sami.
Mhm. Przez pierwszy czas, jak mówisz, całkiem spory, mieszkałaś u przyszywanych teściów.
Mhm.
No zazwyczaj to nie jest łatwy czas. Jak to <laughs> wspominasz?
No nie, no bo Hubert jeszcze wtedy chodził do szkoły. Ja uczyłam się zdalnie właśnie z Leonem, a on chodził do szkoły i pracował, więc tak naprawdę bardzo mało się widywaliśmy. I to nie było tak, że jakby no, tworzyliśmy rodzinę, bo ani przy kąpaniu, no nie było go tak naprawdę. Więc tak naprawdę to zaczęliśmy tworzyć rodzinę, jak zamieszkaliśmy razem w czerwcu, czyli jakby pół roku temu. Dopiero jak ja miałam, tak.
Dopiero. Czyli 2, 3 lata? Ile?
No 3.
3.
No Leon miał 3 lata i wtedy tak naprawdę to jest prawdziwe życie, jak się mieszka samemu, jak samemu trzeba jechać na zakupy, ugotować obiad i to jest takie prawdziwe życie.
Mhm. No, czyli te początki wcale nie były takie słodkie na pewno.
Nie.
Na pewno było ci bardzo ciężko. Kiedy było najciężej? Wiem, że był czas, kiedy potrzebowałaś skorzystać także z pomocy psychologa.
Mhm.
Powiedz mi, jaki to był moment i na ile to była cenna pomoc? Jak na to patrzysz dzisiaj?
Ja finalnie byłam chyba na 2 spotkaniach tylko, więc to nie była jakaś tam długa sesja, ale potrzebowałam, jak Leon miał 1,5, 2 lata około, i spotykałam się właśnie z Hubertem raz w tygodniu, siedziałam w domu, miałam te lekcje, wychodziłam tylko na spacery, nie miałam tak naprawdę kontaktu z ludźmi w ogóle, poza wyjściem do sklepu, które było rzadko i no wtedy to było ciężkie dla mnie bardzo.
Mhm.
Brak kontaktu w ogóle z ludźmi, ze społeczeństwem, z rówieśnikami, tylko ja, szkoła i moje dziecko, nie?
Mhm. Jasne. Powiem ci tak, Nikola, ja jestem tatą od kilku lat i zdecydowałem się na to tacierzyństwo, kiedy miałem ponad 2 razy więcej lat niż ty, <laughs> jakkolwiek to brzmi. I te pierwsze, powiedzmy, 2 lata, no to była jazda bez trzymanki, trzeba przyznać. A jak to było w twoim przypadku, kiedy byłaś tak młodą mamą? Czy może jednak dostrzegasz pewne plusy rodzicielstwa w tak młodym wieku?
Nie, uważam, że to ma pewne plusy. To, że mogę, no wiadomo, finansowo jakoś dużo temu dziecku nie zapewnię, ale chodzi o jakieś takie atrakcje, pomysły czy zabawy, no to
Co, większa kreatywność?
tak, wydaje mi się, że tak.
Więcej siły?
Mhm, na pewno.
Mniej snu potrzebowałaś?
No tak, dawałam sobie radę, bo mój syn miał też takie właśnie ataki płaczu w nocy, które trwały przez 2 lata i to był trudny czas. Też z tego względu, że mieliśmy takie małe dziecko w domu, bo moja siostra się urodziła, więc no wiadomo, Leon budził moją siostrę, to nie było kolorowo, jak on tak przez 2 godziny w nocy płakał.
No pewnie.
A ja byłam sama, bo moja mama no, usypiała swoje dziecko, tak?
No tak.
No.
Dopytam cię jeszcze samą relację z ówczesnym chłopakiem, dzisiaj mężem, bo przecież to jest tak, że kiedy pojawia się małe dziecko, to zwykle jest to moment próby dla każdego związku. Jest bardzo ciężko, u was komplikacji było dużo więcej. Mieliście trudny czas, jeśli chodzi o samą relację,
Tak.
czy był taki moment, kiedy no, ten związek był pod jakimś znakiem zapytania?
Mhm. To było na samym początku, jak ja urodziłam i właśnie Hubert pracował i tam była pewna dziewczyna później w tej pracy. No wiadomo, my się nie spotykaliśmy, ja siedziałam w domu, bez prawa jazdy nie miałam, no nie miałam jakby takiej możliwości, żeby pojechać, spotkać się nawet. No i to było trudne. No ja byłam też zazdrosna, on wtedy tak nie za bardzo się zachowywał, no ale był młody, tak? To nie była łatwa sytuacja ani dla mnie, ani dla niego, więc to, no nie wspominam tego dobrze.
Mhm. Ale doceniam twoją szczerość. Powiedz na koniec, jak dzisiaj wygląda wasze życie?
No teraz, na tym etapie życia, w którym jestem, ja już przetrwałam chyba najgorsze. Jestem szczęśliwa, jestem wdzięczna za to, co mam, bo też otworzyłam z moją mamą studio Piękna Mama i Córka, więc no takie spełniłyśmy, tak, i spełniłyśmy swoje marzenie, bo ta cała sytuacja dała nam tyle odwagi, bo jakby to życie toczyło się normalnie, to nie wiem, czy moja mama by się odważyła, czy ja bym się odważyła, ale teraz to już nie wiem, czy coś gorszego nas jeszcze spotka, bardziej trudnego.
Zawodowo też coś się dzieje. Mhm.
Teraz jesteśmy szczęśliwi, wszyscy.
Mhm. No właśnie o to chciałem zapytać na sam koniec. To kluczowe pytanie, które pewnie w życiu jest najważniejsze.
Mhm.
Odpowiedź na to pytanie, czy jesteś szczęśliwa, czy stało się dobrze?
Tak. No teraz uważam, że wszystko w życiu się dzieje z jakiegoś powodu i właśnie teraz to zrozumiałam, dlaczego tak się stało.
No i cudnie, bardzo ci gratuluję tego, że tak stanęłaś na wysokości zadania.
Dziękuję.
Chapeau bas. Dzięki wielkie za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.